Szanowni Państwo, wczoraj pełniąc obowiązki radnego odwiedziłem kilkanaście szczecińskich szkół, przedszkoli, szkół podstawowych, gimnazjów, liceów, techników. Rozmawiałem tam z nauczycielami i pytałem, czy jeśli przychodzą tam dzieci, przychodzi młodzież, czy mają zapewnioną opiekę. I we wszystkich tych szkołach dzieci, jeśli przyszły, miały zapewnioną opiekę, ale było to dość niemile widziane i to zarówno nauczyciele tak mówili, jak i informowały o tym plakaty znajdujące się na szkołach. Ale przede wszystkim chcielibyśmy podziękować wszystkim tym nauczycielom, dzięki którym egzaminy gimnazjalne się odbyły i się odbywają. To dzięki ich pracy, temu, że nie dali, nie dali no tak naprawdę złamać takiej szkolnej kariery uczniów, mogli, mogli ci uczniowie napisać ten egzamin. Tylko niestety bardzo niewielka liczba nauczycieli zaszczuwa swoich kolegów z pracy. I to jest coś, co apelujemy, żeby tego po prostu nie robili, żeby, żeby wyłagodzić emocje. Cytat z jednej z nauczycielek. Nie dopuścić uczniów, nie kwalifikować, nie klasyfikować ich, nie wydawać świadectw. Kolejny wierszyk z piosenki, którą e, nauczyciele nagrali. Kochany łamistrajku, nasz drogi kolego, od dziś lekki ostracyzm, pewnie wiesz e, dlaczego. To jest jedna, jedno ze zdjęć na, w Gazecie Wyborczej. Strajk nauczycieli, szpaler ubranych na czarno nauczycieli powitał łamistrajków. Szanowni Państwo, nie możemy dopuszczać do takich sytuacji, ponieważ to jest budowanie wielkiego podziału. Podziału wśród nauczycieli, który będzie trwał niestety być może wiele lat. To jest, to jest coś, co no później ci nauczyciele jak mają razem pracować, skoro jedni drugich nazywają po prostu łamistrajkami. Szef Z N P, pan Broniarz, stwierdził, że przygotowanie pedagogiczne może mieć nawet pedofil. Stwierdził to po to, żeby zdyskredytować tych pedagogów, którzy zasilili komisje egzaminacyjne. Ponieważ to trzeba też podziękować tym osobom, które się zgłosiły. W Szczecinie to jest kilkaset osób. I to, to na co chcemy przede wszystkim zwrócić uwagę, to ten, ten protest, ten strajk jest bardzo mocno upolityczniony. W czasie rządów Platformy Obywatelskiej pan Broniarz mówił, że edukacja nie może być uwarunkowana wyłącznie kalendarzem wyborczym. Kilkanaście, kilka dni temu Rafał Trzaskowski przyznał, że chciał wprowadzić podwyżkę dla nauczycieli w Warszawie, ale Z N P poprosiło go, żeby się wstrzymał. No to jest coś skandalicznego. W jednej ze szczecińskich szkół zobaczyłem taką tablicę. Pierwszy postulat, dymisja Anny Zalewskiej. No to jest coś, co nie powinno się w publicznej szkole pokazywać. To są jednak urzędnicy, urzędnicy, którzy tego typu postulatów nie powinni Wygłaszać. To jest Krzysztof Baszczyński, wiceprzewodniczący Z N P. To jest rzecz niedopuszczalna. Okazuje się, że przy egzaminach pracują osoby z zewnątrz, które nie są nauczycielami. Są to katecheci, księża, siostry zakonne, strażacy, służba więzienna. Drodzy Państwo, jeśli ktoś ma uprawnienia pedagogiczne, to nie ma żadnego problemu, żeby przy takich egzaminach po prostu brał udział i był w komisji. Warto też zwrócić uwagę, że Z N P nie protestowało, a więc namawiało do nieprotestowania w czasie rządów Platformy Obywatelskiej. Nie protestowali. Tutaj mamy zarobki nauczycieli. Nie protestowali, kiedy nagle w czasie rządów Platformy Obywatelskiej zarobki nauczycieli przestały rosnąć w porównaniu do, do średniej płacy. Dopiero teraz w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości zarobki znowu rosną. Nie protestowali, kiedy ponad czterdzieści tysięcy nauczycieli było zwolnionych w czasie rządów Platformy Obywatelskiej, kiedy ponad tysiąc szkół zostało zamkniętych, kiedy wprowadzono dwie tak naprawdę darmowe godziny pracy nauczycieli. Niestety pojawiają się też, e, niestety te emocje są podsycane przez polityków Platformy, P S L u, także naszych tutaj niestety radnych e, z, z Koalicji Obywatelskiej e, czy z bezpartyjnych. E, Skandaliczne są też sceny takie, jak miała miejsce pod jedną ze szkół, że członkowie Komitetu Obrony Demokracji w czasie egzaminu gimnazjalnego puszczali odgłosy trzody chlewnej, a nauczyciele wyszli im bić brawo. I powstała jeszcze piosenka, w której jedna z nauczycielek śpiewa „Czas karczować ciemnogrodu las”. Ten strajk niestety podzielił opinię publiczną. My wzywamy do tego, żeby ten strajk się zakończył, żeby nie powodować jeszcze większych, jeszcze gorszych emocji. Dziękuję.
Proszę Państwa, mamy strajk nauczycieli w Polsce. Mamy strajk nauczycieli w województwie zachodniopomorskim. Mamy bohaterów i antybohaterów tego strajku. Bohaterami są ochotnicy, którzy zgłosili się do komisji egzaminacyjnych po to, żeby nasze dzieci miały możliwość zdać te egzaminy i żeby nie wprowadzać dodatkowego stresu dla młodzieży, która do egzaminów przystąpiła. Mamy bohaterów w postaci rodziców, którzy bardzo często wspierają zdających, zdającą młodzież, ale wspierają też tych, którzy przeprowadzają w tej chwili egzaminy, nie będąc nauczycielami. Mamy nauczycieli, którzy pomimo tego, że strajkują, opiekują się dziećmi w szkole i, co najistotniejsze, biorą udział w egzaminach, czyli prowadzą te egzaminy w poszczególnych szkołach. I mamy antybohatera, naczelnego antybohatera, pana Zygmunta Broniarza, który jest politykiem, bo to trzeba jasno stwierdzić, jest politykiem który bardzo mocno prze do coraz większego budowania swojej pozycji zarówno w Związku Nauczycielstwa Polskiego, jak i myślę, że w przyszłości na listach Koalicji Obywatelskiej. W naszym województwie egzaminy przebiegają spokojnie. Mam informację od pani kurator, że we wszystkich szkołach w dniu wczorajszym odbył się pierwszy egzamin, dzisiaj na spokojnie odbywa się następny egzamin. Niestety widzimy w Szczecinie chociażby, ale też i w innych miejscowościach grupy młodzieży, nie chcę używać kolokwialnego określenia, ale muszę, wałęsające się po ulicach, nie mające co ze sobą zrobić, dlatego że zajęć w szkole dla młodzieży nie zorganizowano. Rodzice no, nie będą zabierać nastolatków do y, miejsc pracy i tutaj także wielkie podziękowanie dla pracodawców, tych, którzy pozwolili rodzicom na zabranie dzieciaków do y, zakładów pracy, bo to jest jakieś rozwiązanie. No niestety część ludzi tego rozwiązania, y, z tego rozwiązania korzystać nie może, stąd dzieci są pod o wiele słabszą opieką w trakcie y, strajku nauczycieli. Proszę Państwa, tak jak powiedzieli moi koledzy, nie, wielki apel do nauczycieli, nie konfliktujcie się tak okrutnie, dlatego że konfliktowanie się w ramach szkoły tych, którzy strajkują, z tymi, którzy nie strajkują, spowoduje, że ten konflikt, ten brak współpracy będzie w przyszłości narastał w takiej szkole, a to będzie miało bardzo negatywny wpływ na młodzież. Każdy, każdy, proszę Państwa, ma prawo mieć swoje zdanie. Żyjemy w kraju demokratycznym. Ludzie chcą strajkować, taka, takie ich prawo i nie chcą strajkować. Ja przypominam, że za strajk nauczyciele nie będą mieli płacone. Nie ma takiej możliwości. Regionalna Izba Obrachunkowa jasno zakwestionowała możliwość wypłaty dla nauczycieli. Pamiętajmy o samotnych matkach, nauczycielkach wychowujących dzieci lub ojcach. Pamiętajmy o osobach, które rzeczywiście nisko zarabiają i są odpowiedzialne za swoje rodziny. Ci ludzie nie chcą strajkować, bo po prostu nie chcą utracić pieniędzy. Zrozummy to i jednocześnie też zrozummy rząd, który proponuje w tej chwili bardzo dobre, bardzo dobry układ dla nauczycieli, mianowicie podwyżki do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ze zwiększoną liczbą godzin pracy, dwadzieścia dwa lub dwadzieścia cztery, bo, proszę Państwa, no jasnym tekstem, nie wszyscy nauczyciele pracują czterdzieści godzin. Wiemy o tym doskonale. Nikt mi nie powie, że czterdzieści godzin w tygodniu pracuje nauczyciel W F u, który no, nie musi sprawdzać klasówek, ani nie musi sprawdzać zadań domowych, czy że nauczyciele muszą się bardzo przygotowywać do lekcji, na przykład w klasach od jeden do sześciu, do lekcji matematyki, gdzie ten nauczyciel uczy tego samego programu, którego nauczył się na studiach i który nie zwiększył się w trakcie jego całej pracy jako nauczyciela. Więc mówienie o tym, że nauczyciele muszą przygotowywać się do lekcji, że muszą sprawdzać zadania domowe i że wszyscy pracują czterdzieści godzin, nie jest prawdą. Nie jest prawdą i też pamiętajmy jeszcze o jednym. Za chwilę zabraknie nauczycieli w Polsce, więc zwiększenie liczby godzin do dwudziestu dwóch lub dwudziestu czterech jest rozwiązaniem znakomitym zarówno dla nauczycieli, którzy w ciągu czterech lat zyskują ponad, zyskają ponad dwa tysiące złotych. To jest naprawdę bardzo dobry dodatkowy dochód do pensji nauczyciela, jak i tutaj z pozycji społecznej my zyskamy większą liczbę y, nauczycieli w szkołach. Proszę Państwa, rozwiązanie jest. Dzisiaj pan Broniarz apeluje ponownie do y, rządu o spotkanie i o przedstawienie nowych propozycji. To ja nie wiem, co by pan Broniarz chciał jako propozycję, ale na pewno rząd jego na listy wyborcze nie zaprosi.
Można te pytania, czy nie? Pierwsze pytanie dotyczy tego ewentualnego projektu uchwały, który chcieliby Państwo przygotować na sesję Rady Miejskiej. Czego ten projekt by dotyczył w szczegółach mniej więcej i, i na kiedy może moglibyśmy tego projektu się spodziewać?
Oczywiście mamy, proszę, że tak powiem, nie mówić, że, że tutaj
E,